Dzień dobry, tu dla Was taka ciekawostka, jakim kluczem ja się posługuję, wybierając sobie następnych domowników, jeśli chodzi o ptaszniki. To tutaj jest pudełko znane Wam pewnie nieraz ze Styroboksu i napisane losy pajączki. To nie jest tak, że tutaj decyduję o ich losie. Ja tutaj losuję, którego następnego bym chciał kupić. Po prostu zanurzam swą łapę do środka. Oczywiście uprzednio zrobić totalne potrząśnięcie tymże. I losuję sobie następnego pajączka. Ostatnie losowanie, jakie miało miejsce, i wypada mi Brachypelma auratum. Yy, ustaliłem sobie, że losowanie ma moc sprawną w cudzysłowie, ale nie dotyczy to giełd terrarystycznych. Dlatego na ostatniej giełdzie terrarystycznej nabyłem samiczkę Monocentropus balfouri poza losem. Więc jeżeli ja ją tutaj wylosuję, bo ten los z nią tutaj jest, to po prostu los wyrzucę, no bo ona już tutaj jest, a ponowię losowanie. Ja tutaj wypisałem sobie gatunki, które najbardziej mnie interesują, które mi się najbardziej podobają i zwyczajnie w świecie w ten sposób będę takim kluczem witał nowych domowników. Na ten moment jest siedem pajączków u mnie w domu. O, tu akurat buziakiem do Was stanęła Miranda, Brachypelma hamori. Jest to mój pierwszy pajączek, akurat teraz jest ze świerszczykiem. To jest domek Tilitokal albopilosum Nicaragua samiczki. Nazywa się Dorota. Domek jest, jak widzicie, przekopany, więc ona ma zadatki na to, żeby być świetnym górnikiem. Ewentualnie pracować przy budowie łódzkiego metra. Polecam. Znakomite umiejętności. Tutaj mamy, nazwijmy to w cudzysłowie, przedszkole. Yy, są trzy maluchy i żadnego <laughs> nie ma na wierzchu, bo się chowają. Pudełko na samym dole, jeśli chodzi o filmik, to jest Pterinopelma sazimai, największa z towarzystwa. Pudełko po środku to jest Sericopelma S P angustum, najbardziej skryty pajączek ze wszystkich, które aktualnie u mnie mieszkają. Yy, tutaj jest Acanthoscurria geniculata. Pajączek jeden z, z tych, które jedzą najchętniej. Ona wcina, po prostu jestem jeszcze nieduża, ale wcina jak nie wiem co. Uwaga, a teraz mamy wielki fart. Wyszła do nas Chromatopelma cyanopubescens. Pięknie wyszła. I możecie ją zobaczyć, jaka jestem duża.
Nie no, ale ślicznie wyszła, naprawdę. Jestem bardzo zadowolony i zrobiła to przez przypadek. Dlatego, że mnie zobaczyła i stwierdziła, że o. Także tak. Ale jestem piękna. Naprawdę, a spróbuję wam przybliżyć. No jest ślicznym pajączkiem, naprawdę ślicznym. Polecam ten gatunek dla każdego z was. Po pierwsze, no piękne ubarwienie, a poza tym ten pająk jest szybki. Je bardzo chętnie i nie ma zadatków na bycie leniuchem. Na pewno lubi chillować, ale jak widzicie, ruszyła się do nas. No teraz akurat zamarło zwierzę. Oczywiście jest to samiczka. I czekamy, może niedługo się dziewczynie wylinieje. Chociaż na razie nie widać, żeby to się do tego zbliżało. Tak czy inaczej jest śliczna. I idąc dalej, tu mieszka Monocentropus balfouri, który akurat trafiliśmy, że znowu coś robi. Jest to samiczka, kupiona na giełdzie terrarystycznej w Krakowie, która miała miejsce dwudziestego czwartego kwietnia. Bardzo fajne wydarzenie. Był nawet Kuba Zając z kanału Ptaszniki Zająca. Więc każdy mógł do niego podejść i zrobić sobie z nim zdjęcie, wziąć autograf, pogadać. No ja akurat się skupiłem przede wszystkim na tym, żeby znaleźć pajączka dla siebie i oto znalazłem. O, nawet coś zaczyna być widoczne. Moment. No gwiazda coś tworzy, ewidentnie. Zresztą widzicie, że ktoś tu się bawi w krawcową. No i nagrałem ten filmik po to, żeby pokazać wam to losowanie, a przy okazji pokazać wam siedmioro moich tutaj pensjonariuszy, współdomowników. O, proszę. No jak się pięknie ustawiam. Nie, no teraz to wyszłaś, no przegenialnie, dziecko. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. No jestem bardzo zadowolony z tego, że to hobby jednak się u mnie uruchomiło. To jest kupa frajdy w mojej ocenie, posiadając takie piękne zwierzęta, bo to są piękne zwierzaki. Oczywiście nie każdy się z tym zgodzi, ale skoro jesteśmy już na tej grupie, no to chyba jest spora szansa, że przynajmniej jedno z was uważa tak samo. Pięknego dnia wam życzę.